Webów! Zabiłem!
Cztery.
Ry. Jest!
Ale.
Siema, z tej strony Krzysimir, a dzisiaj wam pokażę, jak wzbogaciłem się na tym box P V P i wbiłem pierwszą topkę pieniędzy, no, na tym trybie. No i dzisiaj wam mogę wylosować dziesięć bilionów, bo jestem najbogatszy na serwerze. Wystarczy, że dacie suba z dzwonem, łapę w górę, piszecie swój nick w komentarzu. I ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania tego filmu. Siemano widzowie, no i jak widzicie, mam no dość sporo siana i jesteśmy w top trzy pieniędzy. Ja bym chciał dzisiaj dobić no top jeden. Potrzebujemy, widzę, niecałe dziesięć bilionów, że, więc myślę, że to jest do zrobienia. No i co widzę, ja tutaj mam jakieś itemy, Cepriego, jakieś to, to trzeba, widzę, wszystko wystawić. Jak chcemy, widzę, tutaj być top jeden pieniążków, no to musimy, widzę, tutaj powystawiać niektóre rzeczy. Wystawmy to za trzysta miliardów. O, widzę, od razu się sprzedał. To wystawmy też. Teraz widzę, wystawiłem od razu kilo w Cepriego. I tamten miecz już mi się od razu sprzedał. Mamy, widzę, też trzy lucky bloki, więc mam nadzieję, że poleci dzisiaj wehikuł. Mamy tutaj też jakieś ciekawe miecze. Ale widzę, wystawiłem mieczyk tutka, widzę, wszystko tutaj poleciało na rynek. No i co? Widzę, mam też kilo w Horusa, a jak widzicie, jest aktualnie y, turbo drop na serwerze, drop razy dwa. No i mamy też trzy lucky bloki, jak nam poleci miecz albo wehikuł, no to widzę, będę bardzo szczęśliwy, bo od razu, jakby nam poleciały trzy wehikuły, to zbylibyśmy top jeden, więc no zobaczymy, co nam poleci. Proszę, ja widzę, się modlę, aby poleciały nam te wehikuły, bo tak chciałbym, aby być najbogatszy na serwerze. No tak mało, widzę, nam brakuje, więc po prostu spróbujmy. Widzę pierwszy. Nie, no proszę, no nie! Widzę F na czacie, F. To jest, widzowie, już ogromny problem. Co tutaj się właśnie stanęło? No to bardzo niemiło mi. No to, co właśnie się tutaj dzieje, no to jest dla mnie ogromna przykrość, nie? Ja nie chciałem, aby się tak stało. Odłóżmy tutaj może totemy jakieś, żeby tutaj więcej miejsca mieć. Dobra, widzę, proszę, aby nam poleciał. Cztery klucze, widzowie, nie. To jest, widzę, nienormalne. Musimy, widzę, tutaj klucze do Starbucksa. Mamy trzydzieści dwa owoce otchłani, dwa odłamki meteorytu, osiem smoczych. No, nie najgorzej. Piszmy, widzę, po prostu sell all. No i dostaliśmy sto siedemdziesiąt miliardów. Schowajmy też te smocze. No i mam nadzieję, że teraz poleci wehikuł, nie? Bo to już jest, widzę, trochę przesada, co tutaj się odwala. Proszę! Nie, widzę, to jest przesada. To jest ogromna przesada, co tutaj się odwala. Musimy chyba, widzę, widzę, patrzmy tutaj. Ej, mam jeszcze wehikuł czasu jeden. Widzę, zapodział mi się jeden wehikuł czasu. Ej, jeden wehikuł czasu, ile on jest warty? sześćdziesiąt osiem. Widzowie, będziemy chyba na razie top dwa. Ej, widzę, ja musiałem gdzieś schować wehikuł czasu, może mi z klikiem, nie wiem. Ale musimy, widzę, też wystawić tamte chyba części seta. Mamy, widzę, siedemdziesiąt trzy miliony, więc mega fajnie. Nie jesteśmy jeszcze, widzę, w top dwa. Ale dobra, mamy te odłamki, zobaczmy, czy... Widzę, musimy brać wszystko teraz, wszystko wystawiać, wszystkie części. Sprzedał nam się miecz Totka, więc zarąbiście. Musimy, widzę, wszystko teraz, lecimy na maksa.
Widzę, sprzedał mi się miecz Cepriego, więc zarąbiście. Zaraz będziemy chyba w top dwa. Tak, zaraz będziemy. Będziemy musieli go troszkę jeszcze przegonić. Dobra, co tutaj mamy? Jakieś napierśni. I to widzę, czy tutaj mi się coś zapodziało? Nie, nic. Widzę, dostałem od jakiegoś ziomka trzydzieści miliardów od tako, więc mega fajnie. Ziomek mi po prostu przelał, nie? Widzę, sprzedały nam się smocze odłamki, więc brakuje nam niecałe tutaj pięćset miliardów? Chyba, dobra, widzę, już tak mało zostało. Już jesteśmy chyba, nie, jeszcze nie, czterysta miliardów nam zostało do top dwa i później już tylko z górki trzy biliony, więc myślę, że tutaj pyk. Widzę, sprzedał mi się też hełm Cepriego, więc po prostu zmieńmy ten sektor na jakąś piątkę. No, mam nadzieję, że uda nam się, widzę, dobić te top jeden dzisiaj. No, bardzo by mi się przydała ta kaska. Albo nawet być po prostu w tym top jeden! Ej, ziomek! Ej, oddaj tej temki! Nie! Co za debil! Ej, dobra, stoi. Widzę... Widzę, ja biję sobie tutaj tego gracza elegancko, pyk, zobaczymy, czy on padnie. Kurde, nie padnął, dobra, widzę. Ja widzę, było ciężko kogoś zabić, ale widzę, że tutaj jest ciekawa klepa. Jest tu jakiś miecz Amona. Dobra, niech ten Amon padnie. Dajcie mu kobłęba, dajcie mu kobłęba. No i git? O, mam miecz Seta, chyba. Albo, albo po prostu mam miecz Zeusa, nie? Czyli najgorszy, jeden z najgorszych na serwerze. Dobra, widzę. Aktualnie jest ciężko kogoś zabić, bo jest dużo osób na serwerze. Więc dlatego pójdziemy zobaczyć, widzę, zaraz ocenimy, jak działa drop. Mamy full perki dropu i jest turbo drop, więc zaraz zobaczymy, ile zarobimy. A, ej, zrespił się miodek, on nas zagadał! I patrzcie, widzę, na moją kasę na scoreboardzie, jak to leci. Patrzcie, patrzcie, widzę, jak leci to siano. Kurde, ej, ziomek, zostaw mnie w spokoju, nie? Ja chcę sobie tylko pokopać, mordo. Patrzcie, widzę, jak to leci. siedemdziesiąt sześć, mam tutaj elegancko, pyk. Ale patrzcie, jak ludzie to skopują, więc to jest bardzo słabe. Pyk, ale leci siano. No i widzę, nie opłaca się chyba teraz kopać, więc spróbujemy kogoś zabić i pokażę wam dobrą metodę na zarobienie zaraz. Dobra, widzę, postanowiłem, że popatrzę jeszcze kwarcę i zaraz wam pokażę metodę, na której zarobiłem kupę siana. No i dobra, zobaczmy, czy tutaj uda nam się... O, mam miecz z seta. Dobra, ej, soj, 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 soj! Fajnie byłoby mieć z nim soja. Mam miecz Horusa. Ale oni są razem z klanu, dobra. Oni są razem z klanu? Dobra, widzę, lejemy go! Widzę, on zginie jeszcze!
Widzę, zabijmy go, proszę! Dobra, widzę, niestety się nie udało. Dobra, widzę, a tak z ciekawości zobaczmy, ile dostajemy z tego emerald, z emeraldu, widzę. Chciałem zobaczyć, ile dostajemy. Dobra, widzę, nie opłaca się kopać tych emeraldów. Dobra, widzę, tutaj są jeszcze jakieś ziomki i zaraz wam powiem tą mega mocarną taktykę. Dobra, zobaczmy. Ej, co jest? Zostaw mnie w kobłębie. Widzowie, tutaj pieniążków. Znaczy, no nie to pieniądz. Dobra! Ej, co to się stanęło? Ej, czemu ty nie zginąłeś? Dobra, widzę, było blisko. To ja już wam, widzę, mówię tą metodę. Tutaj trochę zarobiliśmy. Dobra, mamy siedemdziesiąt pięć kropka jedenaście, jest mega dobrze. Widzę, ja prowadzę swój klan, to piszę, dodaję do klanu. Pay, Krzysimir i ty. No i powiedzmy za pięćdziesiąt miliardów. No i na przykład, no i dodajmy tutaj, że H pięć i powiedzmy, przepraszam, dołączyło, nagrywam, nagrywam O D C. No i dobra, i zobaczymy, widzę, czy ktoś nam zaraz będzie przelewał. Dobra, widzę, bijemy go! Bijemy go, mam miecz seta! Dobra, widzę, jest tutaj jakiś ziomek, zobaczymy, czy uda nam się go zabić. Widzę, już dostałem pierwsze, widzę, pięćdziesiąt miliardów, zapraszamy gracza o niku Gumiś M C. No i widzę, i tak będziemy powoli zarabiali. Jest kolejna osoba, no to za-, dodajemy, widzę go za pięćdziesiąt miliardów, elegancko. I widzę, tak po kolei zaraz trochę zarobimy. No i kolejna, widzę, osoba, musimy tylko stąd wylecieć, bo jest agresywnie dość. Dobra, i go, widzę, od razu zapraszamy. Klan zaproś Hacker X. Dobra, widzę, mamy ziomka! Totem! Zobaczmy, proszę. Nie mamy kobłębów! Zabiłem! Miecz Totka! Dobra, widzę, oddało. Teraz mamy kolejne pieniądze. Mamy, widzę, kolejne pieniądze, więc bardzo oddało. Bardzo fajnie. Ziomek ma już klan, niestety. Zaraz tutaj jeszcze widzę wszystkich tutaj. Y, musimy jeszcze wystawić ten mieczyk. Wywalimy tą klatę, tą elytrę. Dobra, widzę, przelał nam Maciek F N. Maciek F N, widzę, nam przelał. Yy, widzę tutaj i kolejne osoby, widzę, po prostu przelewają, nie? To jest bardzo fajny sposób, jak jesteście youtuberem i prowadzicie klan i chcecie też gadać tam z widzami i chcecie też, żeby te osoby trochę ogarniały, no to wiecie, to jak wiecie, że nam przelały pieniążki, to wiecie, że oni ogarniają, nie? Dobra, widzę, widzę, że tutaj na Netherite jest bardzo ciekawa klepa. I on ma czterdziestkę trójkę. Fajnie było, jakbyśmy go zabili. Pyk, zobaczmy tego ziomka. Ja pierdzielę! Dobra, mieliśmy już mało. Jakieś ziomki nam wysłały kolejną kasę, więc klan zaproś. Ej, ej, kurde, szkoda. Byśmy go dziabnęli. On ma Atuma! Oddaj to Atuma! Nie miałem kobłębów, widzę, słabo. Ten ma też Atuma. On mógłby być pokorniejszy trochę i go oddać, ale no niestety nie. Widzę, może mu się fajerwerka zablokuje? Nie, niestety się nie udało.
Mamy go! Totem! Ajajaj, widzowie, było blisko. Musimy, widzę, szybko odlecieć. Widzę, zabijamy tego. Widzę, on, on ma miecz Amona. Ten też ma, widzę, mieczyk Amona. Dobra. Widzę, nie mam budulca. E! Zabijamy! W ich trapie! Debile! Totem! Dobra? Rozkopali jeszcze nas? Ja pierdzielę, co tutaj się dzieje? Mam miecz, widzę, czterdzieści sześć albo czterdzieści pięć. Widzę, oni nas wszyscy fokusują, więc musimy odlecieć jednak. Ale jakby było nas więcej, to byś moglibyśmy ich zabić. I dobra, widzę, zobaczmy, co się tutaj odpierbambia. Ej, dobra, on zginie! On ma czterdzieści pięć jakąś waloną na dziurę. Aj, nie zginął, niestety. Ej, dobra, ja ty... Ej, ty... Widzowie! Saris P V P jakiś. Dobra, widzę, zostało nam do bycia najbogatsza na serwerze czterysta miliardów, więc teraz nawet głupi miecz Priego zrobi nas najbogatszym na serwie, więc spróbujmy, widzę, kogoś zarąbać, zabombić tutaj od plerków. A może? A może? Jak było blisko, nie? Już, ja już myślałem, że wykrakałem. Widzę, bijemy miecz Priego, kurde, nie udało się. On ma miecz, widzę, seta? Dobra, widzę, może się uda. Nam niecałe sto miliardów, a ludzie nam dalej przerywają pieniądze. Widzowie, ej, brakuje nam już chyba pięćdziesiąt miliardów. Ostatnia osoba, widzę, i będziemy najbogatszymi graczami na serwerze minestar kropka p l na trybie box P V P. Mam, widzę, siedem kropka siedem dziewięćdziesiąt sześć. Chodźmy na H jeden, może już jest. Nie no, niech się to zaktualizuje, widzę, ja chcę to widzieć na własne żywe oczy, nie? Widzę, mam jeszcze pewien pomysł, możemy kupić tutaj sobie Starbucksy za te dwieście monet czasu, kupujemy to, zobaczymy, widzę, czy się zwróci nam, yy, widzę tutaj to i będziemy jeszcze bardziej bogatsi od tego zykotecek. Zobaczmy. Nie, proszę, nie. Dobra, może być. Dobra, seta i dziękuję bardzo. No i o to mi chodziło, widzę, żeby być tu jeszcze sto czterdzieści miliardów na plus nad nim, więc też widzę zawaliste, wystawmy te klaty, nie klaty.
siedemdziesiąt osiem bilionów kropka dwieście pięćdziesiąt miliardów, więc jak na serio chcecie jakąś kasę, to strzelcie to suba z łapę w górę i wpadajcie na live'y, no bo to tam na większość kasy właśnie widzę zarobiliśmy i tam się widzę dopiero działo. Czekajcie, zobaczmy, jesteśmy widzę top jeden, nie? To jest piękny ten widok, jesteśmy top jeden pieniążków, jakiś ziomek nas tutaj. No i co widzę, takim akc- akcentem właśnie kończymy dzisiejszy odcinek, ja jestem tutaj top jeden pieniążków, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. No i co? Do, do następnego. Elo!